Tuż przed świętami zorganizowaliśmy ogólnozakładową akcję Paczka w kratkę. Zebranymi i dokupionymi artykułami obdarowaliśmy dwie rodziny. Ale dziś opowiem o jednej z nich. I nie będzie to wcale typowa prezentacja z wręczenia mikołajkowej paczki ze słodyczami. To, co widzicie, wcale nie przypomina choinki ani stroika. Wbrew pozorom to też nie są zdjęcia z naszych cel. Chociaż zapewne stopień zniszczenia przypomina, a wręcz jest gorszy niż w niejednym więzieniu. W takich warunkach mieszka w Wierzchowie rodzina, która ma obecnie trzynaścioro dzieci. Zaimponowali nam jednym. Nie chcieli paczek ze słodyczami, nie chcieli paczek z ciastami, z batonikami. Potrzebowali artykułów spożywczych suchych. Potrzebowali środków chemicznych, chemii gospodarczej, proszków do prania. I takie rzeczy otrzymali. I wbrew pozorom, wbrew sugestiom wielu osób, że rodziny wielodzietne mają znacznie lepiej od tych, w których jest dwójka, trójka dzieci, bo otrzymują większą pomoc od mopsu, większą, większe zasiłki, my i tak zdecydowaliśmy się im pomóc. Nie mogliśmy być przy wręczeniu paczki, ale z relacji wychowawców wiemy, że dzieciaki cieszyły się z każdej rzeczy, która tam się znajdowała. Dosłownie ustawiły się w taśmociągu, jedno drugiemu po kolei przekazało. Mamo, zobacz, koperek, mamo, makaron, mamo, będziesz miała ryż. Czyli cieszyły się z tego, co było. Nie, nie przeszukiwały, nie, nie szukały specjalnie czekolady czy Mikołaja w błyszczącym opakowaniu. Cieszyły się z tego, co dostały. I chociaż wyglądają na czyste, na zadbane, na ubrane, warunki, w jakich żyją, są, jak na dwudziesty pierwszy wiek, naprawdę upokarzające. I tak na koniec, patrząc na buźkę, uśmiechniętą buzię tej dziewczynki i przypominając sobie warunki, w jakich ona mieszka, wraz z dwunaściorgiem rodzeństwa, proszę, zastanówcie się czasami, czy naprawdę to, co my mamy, nie jest wystarczające. Dla nas, ale nie tylko dla nas. Jeszcze do tego, aby podzielić się z innymi. Bo czasem naprawdę niewielki gest może bardzo pomóc. Do naszej akcji potrzeba odrobinę. Odrobinę serca, odrobinę tynku, farby, odrobinę środków chemicznych. I wydaje mi się, że takich buź będzie więcej. A to mieszkanie, które widzieliście, to jest właśnie to, które chcemy wyremontować.
Witam was Wierzchowski Band. Nie jest to zwyczajny trend, bo z więzienia ziomuś już dzisiaj gram. Mm, poczuj rytm i słuchaj słów, lecz nie żadnych hajów, ale czegoś, co poruszy serce twe. Paweł Daniel, Emil, Michał, jest ich czterech, a nie trzech. Muszkieterów od pomocy, którzy dzieciom niosą śmiech. Myślisz, że ja jestem cham i że wszystko w nosie mam, no więc muszę rozczarować się. Mm, ja mógłbym leżeć, szlugi pić, w karty grać i kawę pić, cały rok tak bezczynnie trwać. Paweł, Daniel, Emil, Michał, jest ich czterech, a nie trzech. Muszkieterów od pomocy, którzy dzieciom niosą śmiech. Jednak mam ambitny cel, by się wsłuchać w życia szmer, pomóc dzieciom, oto jest mój plan. O, serce w kratę, oto oni, do pomocy wciąż gotowi, mimo przeszkód i więziennych krat. Paweł, Daniel, Emil, Michał, jest ich czterech, a nie trzech. Muszkieterów od pomocy, którzy dzieciom niosą śmiech.